Hej, z tej strony Crypto i w tym odcinku pokażę Wam zmiany, które doszły w aktualizacji dwanaście kropka trzydzieści. Zapraszam do oglądania.
Cause you got that. Cause you got that. Uh, like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that.
A więc zacznijmy chyba od najlepszej zmiany. Do gry trafił parasol. Tak, parasol, nie przesłyszeliście się. Owy parasol działa na podobnej funkcji co miecz świetlny, lecz ma jeden bonus. Do gry osobno w skrzynkach, w zrzutach zaopatrzenia można wydropić specjalny granat. Gdy rzucimy owy granat, wystrzeli on nas do góry w powietrze. A gdy już jesteśmy w powietrzu, możemy użyć parasola jako lotnię. Moim zdaniem ta funkcja jest mega praktyczna. Jak na przykład jesteście w strefie, to możecie z niej łatwo wyjść. Następna już zmiana to taka mała ciekawostka, bo Deadpool ma nowy styl bez maski. Osobiście mi się ten styl nie podoba, ale na pewno któremuś z Was tak. Druga, a w sumie trzecia zmiana, która niedługo dojdzie do gry, to na jachcie będzie się odbywała impreza Deadpoola. Też inna impreza będzie się odbywała w tajnej bazie misiów. Do gry zawita niedługo nowa broń Deadpoola. Podwójny pistolet będzie w klasie rzadkości mity-, mitycznej, będzie zadawał dwadzieścia jeden punktów obrażeń, w magazynku będzie mieścił osiemnaście pocisków, czas przyładowania to dwie sekundy i szesnaście setnych oraz będzie korzystała z amunicji średniej. Następna nowa rzecz to słoiki z miodem. Słoiki z miodem występują w różnych miejscach na mapie. Gdy owy słoik z miodem zjemy, to co sekundę daje on nam jeden punkt zdrowia lub osłony, aż trafi do pięćdziesięciu punktów osłony lub zdrowia. Czy to oznacza, że do gry Fortnite zawita Kubuś Puchatek? A na tablicy koło Podniebnej znajduje się zdjęcie bunkra oraz krasnoluda patrzącego na misia. FireMonkey na swoim Twitterze zdradził nam, że te zdjęcia się zmienią. Po co one tu są? Nie wiadomo. A z takich mniejszych zmian na mapie to w Piszczącej Puszczy coś musiało przykuć uwagę krasnoludów. W różnych miejscach na Piszczącej Puszczy postawili teleskopy i wygląda na to, że coś obserwują.
Te krasnoludy mają też swoją własną opcję. Gdy je aktywujemy, no to zobaczcie sami, co się dzieje. Na koniec puszczę Wam filmik pokazujący nowe skiny oraz tańce, które wyjdą niedługo do gry. A w tle będziecie słyszeć nowe pakiety muzyczne, które wejdą do gry.
To by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym i nara!